Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku. Dzisiaj, jak już widzicie po tytule i po tym, co trzymam w ręku, przygotujemy sałatkę. Sałatkę idealną, szybką w wykonaniu, bardzo prosty i tani przepis, także myślę, że idealnie sprawdzi się on na różnego typu imprezy. Teraz będą andrzejki, zaczynają się właśnie takie imprezy, jakieś wieczorne spotkania, także takie coś, kiedy zaskoczą Was goście, na pewno sprawdzi się idealnie. A teraz już nie przedłużając, zabierajmy się do roboty. Pamiętajcie tylko, żeby odwiedzić mnie na moim Instagramie oraz o tym, żeby zasubskrybować kanał, bo już niedługo grudzień, a w grudniu filmy jak co roku, godzina 18 codziennie. Przepis, moi drodzy, na sałatkę rozpoczniemy od przedstawienia składników. Potrzebować będziemy ugotowane ziemniaki, 4 sztuki w zupełności wystarczą, do tego kilka kiszonych ogórów, myślę, że 3-4 średniej wielkości również będą odpowiednią ilością. Czerwona cebula, jest ona fajniejsza, łagodniejsza od tej żółtej czy białej, także myślę, że idealnie ona się tutaj sprawdzi, też nada dodatkowego koloru. Oprócz tego papryka, papryka czerwona, jajka ugotowane na twardo, szynka, w moim przypadku jest to szynka drobiowa, może być każda inna, jaką tylko chcecie użyć. I por. Tak naprawdę to wszystko, później zrobimy do tego jeszcze jakiś fajny sosik i taka sałatka jest wręcz idealna na różnego rodzaju imprezy. Teraz przecież zbliża się sezon właśnie taki imprezowy. Andrzejki już niedługo, także może warto przygotować coś takiego właśnie. Zobaczcie, ja już zabrałem się za ziemniaki. Będę kroił je w taką nieco większą kostkę, około centymetr na centymetr. Także nie jest to taka drobnica, jak to jest w przypadku takich sałatek tradycyjnych, jarzynowych. Więc takie większe kawałki będą fajnie wyczuwalne i widoczne w samej już sałatce. Także 4 ziemniaki kroimy i zaraz mówię co dalej. Jesteśmy już po pokrojeniu ziemniaków, trafiają one do miski, w której będziemy mieszać całość. Następnie przychodzi kolej na ogórasy. Najpierw kroimy wzdłuż, następnie na dwa razy, cyk, cyk i też będziemy kroić w kosteczkę, także ściaśniamy i kosteczka około pół centymetra na pół centymetra. No takie 4 ziemniaczki, myślę, że 2-3 ogórki tutaj powinny w zupełności wystarczyć, także leci drugi do michy za chwilę. O, to sobie zrobimy nawet na pół.
No i następnie papryka, papryka czerwona, w moim przypadku oczywiście słodka, chyba że lubicie ostrzejsze klimaty, no to wtedy dodajecie paprykę ostrą. Kolor tutaj, moi drodzy, nie ma znaczenia. Grunt, żebyście jedną taką papryczkę tutaj użyli. Zobaczcie, filetuję ją w ten sposób, tak żeby pozbyć się gniazda nasiennego oraz tych niepotrzebnych błon. I kroimy też, nie zaskoczę Was już chyba, w kosteczkę. Papryka pokrojona, wrzucamy do miski. Zobaczcie, jak pięknie już to teraz wygląda. Niesamowicie wszystko pachnie, zwłaszcza ten ogórek tutaj i papryka nadają fajnego zapachu, który unosi się w powietrzu. I teraz już lecimy dalej z cebulą. Połowa w zupełności wystarczy, zważając uwagę na to, że użyjemy jeszcze przecież tutaj za chwilę pora. Także zobaczcie, taka nieco grubsza kosteczka tutaj będzie. I siekamy. Bardzo szybko, dokładnie. Pamiętajcie, że ostry nóż w kuchni to podstawa każdego kucharza, czy to profesjonalisty, czy amatora. Także musicie takiego mieć. Dajcie mi znać w sekcji komentarzy, czy chcielibyście, abym wypuścił dla Was jakieś fajne noże, sprawdzone, ostre, których na pewno nie powstydzicie się w Waszej kuchni. A tymczasem będę kroił szynkę. Mam tutaj około 100 gramów szynki. Może za chwilę dołożę, zobaczę, jak to wyjdzie. Ona jest już po prostu taka w plastrach, może być też w całości, jeżeli macie. Jeżeli macie w plastrach, no to po prostu też zaoszczędzicie czasu te kilka sekund podczas siekania. Najpierw kroję w takie oto paseczki. Następnie łapiemy, przekręcamy i lecimy również z taką drobną kosteczką. Zobaczcie, jak to szybko idzie. Mam nadzieję, że wszyscy tak potraficie szybko siekać, a jeżeli nie, to chętnie udzielę Wam lekcji. Może nagram jakiś film właśnie z lekcji, jak kroić w różny sposób bardzo szybko. Jeżeli jesteście zainteresowani, również mnie poinformujcie, klikając łapkę w górę oraz subskrypcję. Dajcie też znać w sekcji komentarzy. Wtedy będę wiedział, czy to warto robić, czy nie, czy będziecie oglądać, czy nie. I zobaczcie, mam tutaj, widzicie, kawałek pora i również kroimy w takie drobniejsze nieco paseczki. Przekręcamy jeszcze tu ze dwa razy wzdłuż. Znowu przekręcamy. Ubijamy wszystko. Paluchy musicie mieć zawsze tak skierowane do tyłu. Nóż opiera się tylko tą częścią szeroką na tych knykciach, na tych kościach. I po prostu nigdy nie utniecie sobie palca, jeżeli tak będziecie robić. I jednocześnie szybko krojąc, cała ręka idzie do tyłu. Pokrojony por trafia do środka. Nadał on tutaj, jak widzicie, fajnego kolorytu. O właśnie, wszystko zbieramy bardzo dokładnie. I teraz nie pozostaje nic innego, jak tylko wymieszać wszystkie składniki.
Dodamy oczywiście za chwilę jeszcze jeden. Nie chcę tego jajka tutaj już dodawać, żeby ich nie zmaltretować. Jajka wrzucimy na samym końcu, już nawet kiedy będzie zrobiony tutaj taki sosik, także najpierw same te, można powiedzieć, suche składniki. Tak, myślę, że wstępnie w zupełności wystarczy. Zobaczcie, jak fajnie wygląda właśnie taka większa kostka ziemniaków. Ona ma coś w sobie takiego urokliwego, od razu ta sałatka ładniej wygląda. Kiedy wyłożycie na talerz, też będzie to fajnie się prezentować. I tak jak mówiłem, dodajemy kilka składników, które sprawią, że ta sałatka będzie fajna, soczysta i przede wszystkim smaczna. Około 2 łyżek stołowych musztardy, co ważne, musztarda stołowa, oraz około 2-3 łyżek takich solidnych jogurtu naturalnego. Jeżeli nie liczycie kalorii, może być to oczywiście majonez, to już zależy wszystko od Was. Do tego szczypta soli, jak również pieprz czarny mielony. Do smaku można dodać również czosnek granulowany, około jednej łyżeczki, podkręci to wszystkie smaki. Mieszamy. I do tego jajeczka, tak jak mówiłem, gotowane na twardo. Kroimy po prostu w mniejsze kawałki. Wiadomo, że jajka tak w regularną kosteczkę tak fajnie nie ukroicie, także staramy się w miarę równe części z nich utworzyć. Dorzucamy do sałatki i tak naprawdę jesteśmy już gotowi do serwowania. Jajka trafiają do środka. Zaraz pomieszam i pokażę Wam, jak wygląda już gotowa sałatka na talerzu. I wykładamy sałatkę do miseczki. Zobaczcie, jak to przepięknie wszystko wygląda. Duże kawałki ziemniaków, to wyraźnie zaznaczone jajko, gdzieniegdzie kolor papryki. I z powodzeniem taką sałatkę, tak jak mówiłem, możecie przygotować na wszelkiego rodzaju imprezy, czy to urodziny, czy imieniny, czy tak jak teraz właśnie mówiłem o Andrzejkach. Taka sałatka fajnie sprawdzi się też jako zagrycha do jakiegoś alkoholu. Wiadomo, że Polacy lubią dobrze się bawić, dobrze zjeść, także myślę, że taka sałatka jako podkład pod jakieś napoje wyskokowe będzie idealną rzeczą. Jeżeli chcecie więcej takich przepisów na imprezy, na jakieś przekąski, sałatki czy inne dobroci, koniecznie zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie ten kanał, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć, do zobaczenia, wszystkiego dobrego.